W dzisiejszym moim filmie opowiem Państwu o walkach samodzielnej grupy operacyjnej Polesie we wrześniu 1939 roku. Dowiecie się Państwo, dlaczego tak długo nie mogliśmy poznać pełnej prawdy na temat tych walk. W czasach komunistycznej Polski nie mogliśmy poznać pełnej prawdy na temat walk we wrześniu 1939 roku samodzielnej grupy operacyjnej Polesie, dowodzonej przez generała Franciszka Kleeberga. Nie znaczy to wcale, że ten temat był wówczas tematem całkowicie przemilczanym. Było wręcz odwrotnie. Po tym, jak komunistyczne władze w 1969 roku sprowadziły z niemieckiego Neustadt do Polski prochy generała Kleeberga, każdego roku organizowane były uroczystości upamiętniające walkę żołnierzy grupy Polesie. Komunistyczna propaganda prawie zawsze usiłowała jednak zestawiać bohaterską walkę żołnierzy Kleeberga z ucieczką z kraju we wrześniu 1939 roku polskich władz i zawsze przedstawiała tą walkę jako walkę wyłącznie z Niemcami. Można było wówczas odnieść wrażenie, że grupa Kleeberga niejako od razu pojawiła się pod Kockiem, aby tam stoczyć swój ostatni bój z Niemcami. Dopiero po upadku komunizmu mogliśmy oficjalnie dowiedzieć się o tym, że zanim Grupa Polesie stoczyła walkę pod Kockiem, przez wiele dni toczyła zacięte walki zarówno z siłami niemieckiego Wehrmachtu, jak również z nacierającą od wschodu sowiecką Armią Czerwoną. Wszystko zaczęło się 9 września 1939 roku, gdy generał Franciszek Kleeberg objął dowództwo nowo utworzonej samodzielnej grupy operacyjnej Polesie. Kleeberg był doświadczonym dowódcą. W czasie I wojny światowej jako żołnierz austro-węgierskiej armii walczył w Karpatach, a potem na froncie włoskim. W 1920 roku wziął udział w wojnie polsko-bolszewickiej. W latach 30. był dowódcą okręgu korpusu nr 3 w Grodnie, a potem dowódcą okręgu korpusu nr 9 w Brześciu. Gdy obejmował dowództwo Grupy Polesie, miał zatem za sobą spore doświadczenia wojskowe.
W skład grupy Polesie oprócz załogi twierdzy Brześć, marynarzy flotylli pińskiej, jednostek Korpusu Ochrony Pogranicza weszły również oddziały 50. i 60. Dywizji Piechoty, Dywizji Kawalerii Zaza oraz Podlaskiej Brygady Kawalerii. Łącznie było to prawie 20 tysięcy żołnierzy. Grupa Polesie otrzymała za zadanie obrony Polesia na odcinku od Brześcia po wschodnią granicę państwa. Chodziło przede wszystkim o to, aby mogła stawić opór nacierającym z północy na południe niemieckim dywizjom. Grupa Polesie weszła do walk w dniach 14-16 września 1939 roku, kiedy musiała stawić czoła nacierającemu z północy niemieckiemu 19. Korpusowi Pancernemu, który po przełamaniu linii polskiej obrony na Biebrzy i Narwi rozpoczął natarcie w kierunku Brześcia. Jednak 17 września 1939 roku sytuacja uległa radykalnej zmianie po tym, jak sowiecka Armia Czerwona zaatakowała Polskę od wschodu. Naczelny wódz, marszałek Edward Śmigły-Rydz, wydał wówczas rozkaz, w którym polecił wszystkim polskim oddziałom maszerowanie na południe w stronę granicy z Rumunią. Tam miała skoncentrować się polska obrona. Ale generał Kleeberg postanowił nie maszerować w stronę tak zwanego przyczółka rumuńskiego. Postanowił pójść z odsieczą w walczącej Warszawie. To właśnie dlatego skierował swoje oddziały z Polesia w rejon Włodawy na Lubelszczyźnie. W czasie tego liczącego prawie 500 kilometrów marszu oddziały Kleeberga toczyły zacięte bitwy i potyczki z niemieckimi jednostkami, jakie znajdowały się na trasie ich marszu. Te potyczki zazwyczaj były zwycięskie dla grupy Polesie. Ale oddziały grupy Polesie nie tylko walczyły z jednostkami niemieckiego Wehrmachtu. Walczyły również z oddziałami sowieckiej Armii Czerwonej, która podążała za nimi. Pomimo tego, że naczelny wódz, marszałek Edward Rydz-Śmigły, wydał rozkaz, aby z Sowietami nie walczyć. Między innymi wchodząca w skład grupy Polesie 60. Dywizja Piechoty dowodzona przez pułkownika Adama Eplera stoczyła zwycięskie bitwy z Sowietami pod Jabłonią i Milanowem. W czasie tej ostatniej bitwy pułkownik Epler wziął do niewoli kilkudziesięciu czerwonoarmistów, którzy potem na własną prośbę zostali wcieleni do grupy Polesie i wzięli udział w jej dalszych walkach już po stronie polskiej.
29 września oddziały grupy Kleeberga znalazły się w rejonie Parczewa i Włodawy. Tam dotarł do nich rozkaz o kapitulacji Warszawy poprzedniego dnia. Generał Kleeberg po raz kolejny musiał zmienić swoje plany. Po długiej nocnej naradzie podjął decyzję, aby grupa Polesie maszerowała w kierunku Dęblina, a stamtąd przebijała się w rejon Gór Świętokrzyskich, gdzie mogłaby zainicjować wojnę partyzancką. Kleeberg zamierzał dozbroić swoje oddziały w stawach koło Dęblina, gdzie znajdowała się centralna składnica uzbrojenia numer 2. Był tam potężny arsenał. Około 250 tysięcy różnej klasy karabinów, około 300 armat, haubic oraz spore zapasy amunicji, benzyny i żywności. Problem był tylko taki, że 15 września do stawów wkroczyły oddziały niemieckiej 10. Armii, ale Kleeberg o tym nie wiedział. W sytuacji, jaka zaistniała w końcu września 1939 roku, plan Kleeberga polegający na tym, aby jego oddziały maszerowały w kierunku Dęblina, dozbroiły się w składnicy uzbrojenia w stawach koło Dęblina, a następnie pomaszerowały w rejon Gór Świętokrzyskich, gdzie mogłyby zainicjować wojnę partyzancką, wydawał się zatem mieć swoje racjonalne uzasadnienie i Kleeberg zamierzał ten plan zrealizować. 29 września jego oddziały z rejonu Parczewa i Włodawy ruszyły w stronę Radzynia Podlaskiego. 2 października dotarły w rejon Kocka. Tam, na trasie ich dalszego marszu, stanęły spore siły niemieckie. Niemiecka 13. Dywizja Piechoty Zmotoryzowanej uderzyła wówczas na oddziały Kleeberga w rejonie Serokomli, Kocka i Talczyna. Kleeberg podjął przeciwnatarcie przeciwko jej oddziałom, ale nie przyniosło ono oczekiwanego rezultatu. Ponowił to natarcie następnego dnia, ale jego efektem było tylko to, że oddziały 13. Niemieckiej Dywizji Piechoty Zmotoryzowanej musiały przesunąć się bardziej na zachód. Sytuacja uległa zmianie, gdy 4 października w rejon prowadzonych walk przybyła niemiecka 29. Dywizja Piechoty Zmotoryzowanej. Kleeberg po przegrupowaniu swoich sił podjął kolejne natarcie przeciwko nieprzyjacielowi. Do najbardziej zaciętych walk doszło w rejonie Adamowa i Woli Głowskiej, ale wynik tego natarcia również nie był rozstrzygający dla tej bitwy.
Rankiem 5 października Kleeberg powziął nowy plan. Tym razem zamierzał zaatakować najpierw oddziały niemieckiej 13. Dywizji, rozbić je, a potem zaatakować pozycje zajmowane przez niemiecką 29. Dywizję Piechoty Zmotoryzowanej. Ale po kilku godzinach walk oddziały Kleeberga zmuszone zostały do przejścia do obrony. Jakby tego było mało, zaczęło im brakować amunicji. W zaistniałej sytuacji Kleeberg wydał rozkaz o przerwaniu dalszych walk. Wieczorem 5 października Kleeberg wysłał swoich parlamentariuszy do Niemców, aby uzgodnili warunki kapitulacji. I te warunki w nocy z 5 na 6 października zostały uzgodnione. Rankiem 6 października 1939 roku oddziały Kleeberga przystąpiły do składania broni. Tamtego dnia wieczorem niemieckie Oberkommando der Wehrmacht w wydanym komunikacie poinformowało, że w rejonie Kocka wzięto do niewoli 1234 oficerów i prawie 15 600 polskich żołnierzy. Po bitwie dowódca niemieckiej 13. Dywizji Piechoty Zmotoryzowanej generał Paul von Otto zakomunikował, że jego dywizja znajdowała się w czasie tej bitwy w trudnym położeniu i dopiero przybycie niemieckiej 29. Dywizji Piechoty Zmotoryzowanej uratowało los jego dywizji. Niemiecki generał podkreślił również, że poczytuje sobie za zaszczyt, że mógł walczyć z tak bitnym przeciwnikiem, jaką była dla niego grupa Polesie. Kleeberg nie zrealizował więc swojego planu dotarcia do stawów i dozbrojenia tam swoich oddziałów, a następnie pomaszerowania w rejon Gór Świętokrzyskich. Do osiągnięcia tego celu zabrakło mu około 20 kilometrów. Mniej więcej tyle dzieliło najbardziej wysunięte na zachód oddziały Kleeberga od stawów. Stawy, pomimo tego, że 15 września zostały zajęte przez oddziały niemieckiej 10. Armii, nie były jakoś specjalnie bronione. Znajdowały się na tyłach niemieckiej 13. Dywizji Piechoty Zmotoryzowanej. Niemcy w ogóle nie brali pod uwagę możliwości uderzenia przez Kleeberga na stawy, dlatego znajdowała się tam bardzo słaba załoga. Przy wykorzystaniu elementu zaskoczenia plan Kleeberga miał więc szansę na powodzenie, ale tak się nie stało. W trakcie walk oddziałom Kleeberga zabrakło amunicji, a to przesądziło o fiasku całego planu.
Tak kończyła się historia samodzielnej grupy operacyjnej Polesie, ostatniej dużej polskiej jednostki walczącej we wrześniu 1939 roku nie tylko z Niemcami, ale także z sowiecką Armią Czerwoną. Ale o tym mogliśmy się dowiedzieć dopiero po upadku komunizmu. W następnym moim filmie opowiem Państwu o tym, dlaczego szef niemieckiej Luftwaffe Hermann Göring namówił Hitlera do wstrzymania ataku Wehrmachtu na Dunkierkę, umożliwiając tym samym ewakuację alianckich wojsk do Wielkiej Brytanii. Ten film zatytułowałem Jak Göring poddał Dunkierkę. Gorąco zapraszam do oglądania. Dziękuję za Wasze komentarze i dotychczasowe wsparcie mojego kanału. Zachęcam do dalszego wspierania kanału Zakazane Historie. Wszelkie informacje na ten temat znajdują się w opisie pod filmem. Jeśli podobał się Wam mój film, udostępnijcie go znajomym i kliknijcie subskrybuj.